Siema, w tym poradniku pokażę Ci, jak dodać do menu kontekstowego msconfig. Aby tego dokonać, wejdźmy w Start, Uruchom, wpisz regedit i kliknij OK. Przejdź przez HKEY Classic Root, Directory, Background, Shell. Kliknij Shell i kliknij nowy klucz. Nazwij go msconfig. Potem kliknij Enter. Teraz stwórz nowy klucz i nazwij go Command. W Command w domyślnym wpisz lokalizację programu. W moim przypadku jest to dysk lokalny E, Windows System 32, msconfig.exe. Potem kliknij OK. Wyjdź z edytora rejestru. Sprawdźmy, czy działa. Jak widzisz, wszystko poprawnie działa. To wszystko, co chciałem pokazać w tym poradniku. Zapraszam do subskrypcji mojego kanału na YouTube. Trzymaj się!